Zobaczcie, dostałam paczkę z Nowego Jorku. Zamoknięta. Nawet nie wiedziałam, że tam jest. Dobrze, że Carlos na chwilę wyszedł. Teraz ją będę otwierać. Wiecie, co tam jest w środku? Otworzyłam paczkę. Dzisiaj są moje imieniny w ogóle. I w dzień imienin dostałam taką fajną przesyłkę. Ojej, ojej, ojej. Oh my goodness. Co to jest? Co to za cuda są? Słuchajcie. <gasps> Oh my god. Jeju. Jakie to piękne. Ja nie mogę. Look at that. Look at this. Handmade with love. Zobaczcie, cynamon. Co to jest po prostu, to są jakieś skarby. Wow. Look at that.
Ale pięknie zapakowane.
Widzisz to? Ale zobacz, co tu jest.
No.
Zobacz, co tu jest w ogóle. To jest Mikołaj.
Pięknie.
<laughs> Normalnie tu są różne te.
Matko.
Z przyprawy. Zobacz, jak pięknie to wymyślone. Nie, no to no w ogóle nie spodziewałam się czegoś takiego.
Zrób zdjęcie, bo ja moim telefonem to
Otwieram drugą paczkę, ta co była na wierzchu. Pięknie zapakowana. Ojej. Oh my gosh! Oh my god, they put the names! Zobaczcie! I can't believe. Ewa. Naprawdę przeszliście samych siebie, to jest niesamowite. Ja w życiu czegoś takiego nie widziałam. Izabela, zobacz.
That is beautiful.
Dla Izabelki. My goodness.
Need more light?
Wow. Sorry, ale się wzruszyłam, naprawdę. Coś pięknego. Po prostu coś pięknego. Jeszcze takich w życiu nie miałam pięknych pierników. W życiu. Nigdy w życiu. To są najpiękniejsze pierniki, jakie ja kiedykolwiek widziałam. To jest dla Lili, zobacz. One is for Lily. Look! Zobacz, imiona ma. Do tego nawet, jak to można w ogóle dotknąć? Ja się boję tego dotykać, żeby nic się z tym nie stało. Jeju, tam jest więcej.
może tutaj położymy.
Ja nie mogę.
Na tym.
Zobacz. Zobacz. Jest coś niesamowitego. Po prostu tego nawet się nie da opisać. Ja nawet nie rozumiem, co... Jak można coś takiego pięknego zrobić? Ty zobacz. Zobacz to.
Jak ruszasz, to ja nic nie widzę.
Ja to tak delikatnie wyłożę.
Ja bym musiała okulary ci przynieść.
Zobaczcie.
A tu są imiona?
Dla Lili i Izabeli. Tutaj są. To jest dla Beli.
Matko kochana.
Nie, to czegoś takiego to w ogóle ja sobie nawet nie... Jeju, zobaczcie, jeszcze trzy są tutaj.
Ojej, zlaskowali.
Mi się normalnie aż ręce trzęsą.
Cynamowe.
Jezu, normalnie to przeszło po prostu już wszelakie jakiekolwiek normalne ziemskie możliwości. To jest... Nie mam słów normalnie, nie mam słów. No to jest przepiękne, po prostu jest przepiękne. To jest dzieło sztuki. Tutaj jest nawet skład. Jeju. Składniki są wypisane.
O Boże, to ma nasze imiona, zobacz. Carlos, come over here.
Co to jest?
Zobacz. Nina, to dla ciebie. Zobacz, jest napisane.
Pokaż.
Merry Christmas, Nina.
No,
To jest twoje. Come over here.
no wiesz co? Zaraz się popłaczę.
Dagmara. Look at that. Merry Christmas, Dagmara.
Jejciu.
Nie, to jest niesamowite, nie? To jest, nie da się opisać w ogóle. To się nie da opisać. Carlos, zobacz.
See that?
No, no.
Look at that. Look. Look, Carlos. It has your name.
Oh, wow. It's beautiful. Thank you.
This is insane. Ja nie mam w ogóle nawet słów. Nie spodziewałam się tego. Naprawdę się nie spodziewałam. Słuchajcie, myślałam, że dostaniemy po prostu parę pierniczków. Takie, no w zeszłym roku dostaliśmy piękne pierniczki. O, Ewa, naprawdę. Jesteśmy pod ogromnym wrażeniem i jesteśmy tak rozczuleni, że taki piękny prezent dostaliśmy od was.
So much art.
Nie, to jest w ogóle... To jest beyond. This Louvre will be not enough for this. No zobaczcie, jakie to jest piękne. Tego się w ogóle nie da... Ja nie umiem tego w ogóle... To jest najpiękniejszy piernik, jaki kiedykolwiek widziałam w ogóle. Nie, to jest... Ja nie wiem, ile oni tu musią.
Był aby jeden, ale tu jest.
Mamo, nie płacz. Mama płacze.
No bo nie. Czegoś takiego bym się w życiu nie spodziewała.
Zobaczcie. Wszystkie nasze imiona są. Niesamowite.
Szkoda, że nie wiedziałam wcześniej tego adresu, bo bym to na mojej grupie umieściła. Mam ludzi z Nowego Jorku znajomych też na mojej grupie.
Mamo, oni są już wysprzedani.
Aha.
To totalnie, po prostu piękne. No to no w taki jeszcze taki pięknie tutaj zrobili taką, żeby się nie potłukły te pierniki. No w idealnym stanie dotarły, kochani, do nas. Coś pięknego, po prostu coś pięknego. Ja muszę, wiesz co, ja muszę zrobić live o tym, bo to trzeba już powiedzieć.
Koniecznie zrób zdjęcie.
Kochani, niech każdy z Was znajdzie własną drogę. My obudziliśmy pasję, która drzemała w nas. I sprawia nam to naprawdę dużo, dużo radości. Pamiętajcie, energia tworzy naszą rzeczywistość, a pozytywne wibracje oczywiście pomagają przyciągnąć szczęście. Niech więc poczucie szczęścia i miłości towarzyszy Wam każdego dnia, bo to jest właśnie sens naszego życia.
Spokojnej głowy, radości, miłości w sercu, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.